Europejski Program Walki z Rakiem, walka z biurokracją, rozszerzony program Erasmus, Europejski Fundusz Wolnych Mediów i Wspólny Europejski Paszport, to niektóre z filarów Europejskiego Programu Wiosny Roberta Biedronia przedstawionych podczas czwartkowej konwencji ugrupowania. Czas na Europę dla wszystkich, Europę dla Ciebie, to jest nasze hasło, z tym hasłem pójdziemy do P i będziemy tworzyć Europę nie dla biskupów, nie dla polityków, nie dla oligarchów, ale dla nas, mówił Robert Biedroń. Program Wiosny. Postulaty, które przedstawił, składają się z siedmiu punktów. jeden. Europejskie standardy ochrony zdrowia i skuteczna walka z rakiem, czyli ujednolicenie standardów i dostępności badań profilaktycznych, zapewnienie równego dostępu dla wszystkich Europejczyków do leków i terapii dla chorych oraz utworzenie specjalnego funduszu, z którego środki miałyby być przeznaczane na zakup nowoczesnego sprzętu medycznego. Jednocześnie partia Biedronia chce wprowadzenia dyrektywy, która zagwarantuje obywatelom państw U E dostęp do lekarza specjalisty w nie więcej niż trzydzieści dni. dwa. Europa wolna od węgla i smogu, pozyskanie dla Polski unijnych środków, które wsparłyby wymianę kopciuchów oraz transformację energetyczną kraju. trzy. Europa bez biurokracji, walka o bardziej przyjazne europejskie prawo, regulacje będą musiały być wystarczająco proste, zrozumiałe i łatwe do wdrożenia. cztery. Europejska Karta Praw Kobiet miałaby zagwarantować wszystkim Europejkom między innymi powszechny dostęp do rzetelnej edukacji seksualnej, prawo do opieki okołoporodowej, do równych zarobków na tym samym stanowisku oraz do bezpiecznego przerywania ciąży. pięć. Europejski Fundusz Wolnych Mediów miałby zapewnić możliwość ubiegania się o unijne środki mediom lokalnym i ogólnokrajowym, które wspierają demokrację i rządy prawa oraz patrzą władzy na ręce. sześć. Program Erasmus dwa kropka zero, nie tylko dla studentów, ale również dla pracujących. siedem. Jednolity paszport europejski, który w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miałby zastąpić paszporty krajowe. Przemoc wobec kobiet i decentralizacja. Inne elementy programu europejskiego wiosny przedstawiali była zastępczyni R P O Sylwia Spurek i Łukasz Kohut, liderzy list ugrupowania w okręgach wielkopolskim i śląskim.
Zdaniem Spurek W E ratyfikowana powinna zostać Konwencja o zapobieganiu i zwalczaniu przemocy wobec kobiet i przemocy domowej, T Z W. Konwencja stambulska. Była zastępczyni R P opowiedziała się też za wdrożeniem przez U E Konwencji o prawach osób niepełnosprawnych. Kohut mówił z kolei, że U E potrzebny jest kolejny etap decentralizacji. Przez ostatnie dekady samorządy udowodniły, że są motorem integracji europejskiej, potrafią wydawać środki europejskie dużo efektywniej niż rząd, świetnie radzą sobie także z unijnymi inwestycjami i wdrażaniem europejskich standardów, mówił. Dlatego, jego zdaniem, samorządy powinny mieć bezpośredni dostęp do środków europejskich, z pominięciem środków europejskich i pana prezesa PiS, Jarosława Kaczyńskiego.